Bardzo dużo osób wystartowało, mamy około 270 zawodników na dwóch trasach. Pierwsza trasa 150 już wyruszyła. Tutaj, tak jak widzimy, w Rzymkowicach pierwsi zawodnicy. Trasa 80 startuje za 10 minut i tu mamy 80 km. Także zawodnicy się powoli zbierają. Miejmy nadzieję, że będzie ogień. Pogoda jest mega, fantastyczna. Humory dopisują, także czego chcieć więcej?
Dzięki temu, że z Marcinem żeśmy się spotkali, to mogliśmy zrobić pierwszy punkt rowerowy w Mikolinie i dzisiaj Marcin mnie zaprosił na takie piękne tutaj, piękną inicjatywę rowerową, także jak słyszałem, że mogę podjechać też na rowerze 80 machniemy. Organizacja na najwyższym poziomie. Uważam, że Lewin Brzeski po tej powodzi zasługuje na taką piękną imprezę, bo naprawdę to, co tutaj się działo, ja sam walczyłem z tą powodzią, no, motywuje ludzi, zrzesza ludzi, mnóstwo różnych rejestracji z miejsc poza województwa opolskiego również tutaj zauważyłem, także widać, że ta impreza cieszy się dużym zainteresowaniem, dużo młodych, przekrój wiekowy od najmłodszych do najstarszych, piękna impreza, naprawdę gratulacje dla stowarzyszenia i dla Lewina Brzeskiego.
Nazywam się Tomasz Martyna. Piękna trasa, pogoda sprzyjała. Naprawdę pięknie było.
Tomasz Misa. Jesteśmy w ogóle z Opolszczyzny i podziwiamy te nasze tereny koło jezior. Nie no, super. A pogoda jeszcze do tego i szczytny cel.
Gratulacje.
Dziękujemy bardzo.
Przejdzie. Przejdzie.
Dziękuję.
Gratulacje.
Pac Paweł z Brzegu. Rywale się ścigali porządnie na koniec. Wyścig prawdziwy szosowy się zrobił, bo było nas aż 7 bodajże, a po końcówka po szosie, takie szachy. Wcześniej było szybciej po szutrach niż na tej szosie, bo każdy nie chciał się wychylić i na ostatnim kilometrze się rozegrało. Rok temu się nie udało, był defekt i tym razem się udało.
Dzień dobry, Sylwia Znamirowska. Właśnie wróciliśmy z rajdu 20-kilometrowego do rezerwatu Kokorycz, gdzie nasza grupa miała wykład przeprowadzony przez pana leśniczego oraz przez panią ornitolog. Myślę, że dla całej grupy, która brała udział w naszym wyjeździe, to jest idealna forma spędzania wolnego czasu i łączenia rodziny, bo jak wiemy, w obecnych czasach rodzice często długo pracują, dzieci są samodzielne i muszą być same w domu, a taka forma relaksu, wolnego czasu, spędzania pozwala na to, żeby być razem, żeby się cieszyć dobrą pogodą, znajomymi, których tutaj spotykamy i atmosferą, jaka ma miejsce na wszystkich wydarzeniach Stowarzyszenia Kręcimy dla Zabawy.